Dzień dobry, dzisiaj przed kamerą Chojniczanka T V nowy zawodnik Chojniczanki Dawid Niepsuj. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
I jak po pierwszych dniach w Chojniczance, jakie wrażenia?
No, wrażenie bardzo dobrze. Bardzo mi się tutaj podoba. Jest na spokojnie. Lubię takie coś, no i, i, i warunki są dobre.
Powiedz mi, skąd w ogóle temat Chojniczanki w Twoim przypadku, jak do nas trafiłeś?
No nie chcę ukrywać, że teraz byłem gdzieś tam pół roku bez klubu. Ciężki czas to był. Były inne plany przed, przed sezonem, nie udało się i przez to byłem później bez klubu. No i, i teraz dostałem tą fajną okazję, żeby się tu, tutaj pokazać i po prostu pomagać klubowi, nie?
Na swoim koncie masz siedemdziesiąt trzy mecze w Ekstraklasie, grę w Pogoni Szczecin, Wiśle Kraków oraz Podbeskidziu Bielsko-Biała. I z tego, co słyszałem, w tej Ekstraklasie miałeś dalej pozostać.
Tak jest. Miałem ofertę w Ekstraklasie. No gdzieś tam, jak powiedziałem, inne plany miałem, które, które nie wyszły i, i przez to no nic się, powiem tak, że nic się nie udało.
Temat transferu tutaj z kimś konsultowałeś. No na pewno znasz się z Kamilem Brodą, naszym bramkarzem, z którym grałeś razem w Wiśle Kraków, więc podejrzewam, że zamieniłeś kilka zdań, czy nie?
To znaczy nie, szczerze mówiąc, że nie, nie wymieniłem tam żadnych zdań z Kamilem. Napisał mi, jak podpisałem, był pierwszym chyba, który, który, który mi gratulował, ale tak to nie. Jak słyszałem, że gdzieś tam Chojniczanka jest na radarze, to, to nie, po prostu nie chciałem czekać dłużej i po, powiedziałem, że, że dobra, że jak klub się zgodzi na warunki, to, to po prostu przyjadę i chciałbym to tutaj podpisać.
W takim ustawieniu, w jakim gra Chojniczanka, możesz zagrać zarówno jako ten półprawy środkowy obrońca, tak i lub też na wahadle, czyli tak można powiedzieć tutaj wszechstronnym jesteś zawodnikiem w takim ustawieniu, jakim gra Chojniczanka trenera Kafarskiego.
Mm, tak, tak jest, tak jest, zgadzam się. No grałem większość na prawym wahadłem, ale też gdzieś tam trenowałem na półprawym i mi się wydaje, że z tym sobie poradzę.
Na swoim koncie, tak jak już mówiłem wcześniej, masz grę w klubach Ekstraklasy, masz dwadzieścia sześć lat, czyli jeszcze nie jesteś takim starym zawodnikiem. Powiedz mi, no ciekawe doświadczenie w twoim to jest przypadku.
Tak jest. Miałem, no wiadomo, miałem większość meczy w Ekstraklasie. Było różne czasy, ale gdzieś tam zawsze powalczyłem i, i mi się wydaje, że tutaj można coś fajnego stworzyć i I, no.
Jeżeli chodzi też o szkolenie, tak zaczynałeś w klubach niemieckich i tam są całkiem fajne kluby, między innymi Bayer Leverkusen, Borussia Mönchengladbach. To jest jednak zupełnie inne szkolenie niż tutaj w Polsce.
Co ja teraz widziałem, to zgadzam się, tam szkolenie w Niemczech jest jeszcze całkiem inaczej, jest bardzo profesjonalnie, ale może też bardzo brutalne być. Miałem kilka klubów i, i powiem szczerze, tak pod koniec w młodzieżowcach zacząłem dopiero tak się rozkręcić i, i pójść w dobry kierunek w, w seniorską piłkę.
A powiedz mi, jak po tych pierwszych, już się pytałem co prawda o tym na, na początku, jak się czujesz po pierwszych dniach, ale wskoczyłeś tutaj w taki fragment akurat, gdzie Chojniczanka pracuje przede wszystkim nad wytrzymałością. Nie ma tutaj za dużo tej, tej piłki.
E, tak jest, no ale gdzieś tam w innych klubach tak samo było i, i powiem szczerze, ja też jestem piłkarzem, który też dużo biega i, i może być, że się to wszystko tak dobrze położy.
Okazja do debiutu Dawida już jutro w sparingu ze Świtem Skolwin. Dziękuję Ci za ten tutaj poświęcony czas. Gościem Chojniczanka T V był nowy zawodnik Chojniczanki Dawid Niepsuj. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.